A może by tak Q&A niebawem?
Mówisz, masz.
Lecimy. Siemanko, na kanale Grat Plus.
Siemanko. Dzisiaj druga seria w naszym wykonaniu Q&A. Nagrywamy pytania, znaczy będziemy odpowiadać na pytania, które nam zadaliście do tej pory. Plus jeszcze powiemy tam pokrótce, co u nas słychać, co w związku z tą sprawą, z Wojewódzkim Inspektoratem Ochrony Środowiska i tak ogólnie, co już udało nam się załatwić. Więc zaczynamy, co? Pierwsze pytanie.
Tak, lecimy już z pierwszym pytaniem. No i zaczynamy od tego podstawowego, właśnie często ostatnio się pojawia na magnesie neodymowym, no czy po prostu odwiedzimy Iławę. Na pewno będziemy odwiedzać to miasto, no szczególnie, że jest właśnie blisko, tutaj właśnie od nas, od Olsztyna, nie jest aż tak dużo kilometrów. Potem jechać do Lidzbarka, nie będzie?
Tak, mniej więcej taka odległość, nie, tutaj po prostu musimy więcej czasu znaleźć i na pewno pojechać w ciągu całego dnia, tak, no nie po pracy, tylko po prostu w dniu wolnym.
Tak, teraz są po prostu coraz krótsze dni, no i trzeba, żeby gdzieś jakiś wypad jechać, to musimy zacząć od rana. No najlepsze takie dni to sobota i niedziela jest oczywiście.
No dokładnie. Następne pytanie od Krzyśka. Cześć chłopcy, załatwiacie pozwolenia, kilogram plus kilogram równa się dolar. <laughs> Więc co o pozwoleniach? Ja powiem na razie o tym, że czekamy do tej pory na odpowiedź właśnie z Wojewódzkiego Inspektoratu Ochrony Środowiska, co się wydarzy w naszym przypadku, to znaczy zrobiliśmy już wszystko, co do nas należało i musimy teraz po prostu czekać na ich odpowiedź. Znaczy generalnie dowiadywaliśmy się, że wszystko jest już zrobione, teraz musimy tylko czekać, ale jeszcze i tak nie wiemy kiedy, także
Dokładnie tak.
po prostu ciągnie się to w czasie, więc jeszcze czekamy.
No ale jeśli chodzi o pozwolenie na przewóz złomu, no to już uzyskaliśmy je. Udało nam się uzyskać. Złożyliśmy wniosek do marszałka właśnie w Olsztynie. Tutaj i po kilku dniach właśnie dostaliśmy odpowiedź. Mamy już właśnie nadane kody na ten transport właśnie złomu i tu chodzi właśnie głównie o przewóz złomu, właśnie blach, aluminium, miedzi.
Tak.
Tak, wszystko co jest właśnie kolory, ale nie jest elektrośmieciami. Mamy właśnie przewóz, a to po prostu takie ogólne wszystkie, no złomostwa.
Wszystko, co jest, zawarliśmy tam wszystko, co nie wymaga żadnej rozbiórki, tylko po prostu sam transport i docelowy wywóz na skup.
Dokładnie. Na skup złomu.
Mhm.
I tak to wygląda. Czyli właśnie jak już wiecie, mamy właśnie w planach, teraz będziemy ponownie ruszać ze złomem. Już właśnie szukamy sobie zleceń, reklamujemy się powoli. No i się uzbiera właśnie już kilka, kilkanaście zleceń, to już będziemy po prostu odbierać, nagrywać i będzie kolejny odcinek złomowy.
Po prostu wrócimy do tego, co robiliśmy w okrojonej trochę wersji.
Dokładnie tak.
Następne pytanie, to przeczytaj.
Witam w Barczewie. Trzeba było na herbatkę zajechać. <laughs> Pozdro wielkie.
Byśmy zajechali, <laughs> ale nie wiedzieliśmy wtedy.
Pozdrawiamy. Dokładnie tak. Tak samo jak ktoś nas widzi na przykład w Lidlu i później pisze komentarz, że nie poznajemy subskrybentów, ale wybaczcie, no to po prostu takie jest wzięte z życia, no.
My nie poznajemy, wy nas poznajecie, jeśli ktoś po prostu chce, to może do nas zagadać, czasami jak gdzieś spotka i tyle.
Nie ma żadnego problemu z tym, prawda?
No, ale najważniejsze to jest tutaj pytanie. Tutaj i chodzi o Nissana, tak?
Co się stało z Gratbusem?
No, oczywiście nic się nie stało z nim. Stoi sobie na parkingu nadal i czeka.
Odpoczywa, odpoczywa, po prostu wstrzymaliśmy działanie, tak samo wstrzymaliśmy jeżdżenie, to Gratbus po prostu stoi i czeka sobie na parkingu.
Tak, korzystniej było po prostu magnes teraz jeździć osobówką.
Mhm.
Teraz kolejne pytanie, to teraz może ty przeczytasz.
Jaka jest moc tego magnesu? Mamy trzy różne, więc zapewne chodzi o dziada, o największą moc, który ma nasz magnes, czyli do 500 kg. I teraz jest dalsza część tego komentarza. Ja zamówiłem taki, co rzekomo 300 kg podnosi i czy to możliwe? I teraz jest, to jest od Pawła komentarz i odpowiedź będzie taka, że po prostu dno rzeki przede wszystkim, bo rzucamy do rzek, do jeziora magnes, więc ono nie jest równym terenem, jest zakamienione, zakorzenione, zielska dużo rośnie, przeważnie w rzekach, prawda? I ten magnes praktycznie, jeżeli zamówiłeś do 300 kg, to rzeczywiście, jeżeli przyklei się, przyczepi się do przedmiotu, który będzie na tyle gruby i na tyle ten magnes będzie mógł się do niego przyczepić, żeby tam ciągnąc go po dnie, ten przedmiot ciągnąc po prostu go po dnie, nie będzie mu przeszkadzał ten teren, te uwarunkowanie terenu, prawda?
Płaskiej powierzchni.
Więc on do 300 kg podniesie
Tak, tylko w pionowej pozycji po prostu.
w pionowej pozycji, tak.
Jak się go złapie, żeliwo jakieś będzie płaskie i ciężkie przeważnie. Jak jest gruby i płaski metal, to wtedy złapie, ale jak będzie owalny, po prostu jakiś, nie wiem, kołowaty, jakiś walec, to może się po prostu tego zsunąć i już taka waga go nie złapie.
No dokładnie. I co? I to właśnie chodzi o te jeszcze po prostu opór wody, nie? Woda też jakiś opór daje i no wiadomo, jeżeli się coś ciągnie, na przykład coś będzie miało 100 kg, magnes ma do 300, to może być tak, że nie wyciągniesz tego przedmiotu tym magnesem, bo po prostu dno będzie nieodpowiednie. Będzie trzeba wejść po prostu.
Tak, może zahaczyć o jakiś beton, nawet zahaczy, po prostu się odczepić. Zostanie po prostu na dnie i za którymś innym rzutem może się udać wtedy go przyczepić.
Albo próbować do skutku, nie? I wchodzić do wody.
Można też wejść w woderach, zakupić po prostu wodery sobie, wejść do rzeki i wyciągnąć. To jest chyba najłatwiejszy sposób jak do tej pory. No ale wiadomo, musi rzeka być płytka, bo do głębokiej to już trzeba nurkować.
Dokładnie.
No i dobra, to już było chyba najważniejsze i lecimy teraz z kolejnym pytaniem. No tutaj właśnie pytacie też nas często, czy jesteśmy kolegami, czy braćmi. No chyba podobnie jesteśmy do siebie.
To prawda?
Jesteśmy kolegami. Po prostu.
Tak, partnerstwo. Partnerstwo, słuchajcie.
Dokładnie. Razem zbieramy złom, razem wszystko ogarniamy tutaj.
Dobra, i ostatnie pytanie <clears throat> w dzisiejszej serii. Siema panowie, super odcinek, jak tam wasze sprawy, aby wszystko poszło super, bo robicie dobrą robotę, szacun jesteś jeszcze, powinni wam dopłacić. <laughs> Więc no co, generalnie ciężko było.
Tak, o naszych sprawach sobie powiedzieliśmy już na samym początku.
Mhm.
No o tym właśnie inspektoracie środowiska nadal czekamy. No wszystko to, co mieliśmy zrobić, zrobiliśmy. No i co, odpowiedzi nie dostaliśmy jeszcze, będziemy na nią czekać. Czy w ogóle dostaniemy, to też nie wiadomo, no ale jeśli będzie, to na pewno was o tym poinformujemy.
Tak, na Grat Plusa wrzucimy też na naszą stronę WWW, wrzucimy też skan tego dokumentu, który otrzymaliśmy z Urzędu Marszałkowskiego, więc tam będzie on po prostu w zakładce.
Z marszałka. Mhm.
I cóż, jeszcze tu napisałeś, weź otwórz. A, to, no, Krzysztof napisał, że jeszcze nam powinni za to dopłacić. No słuchajcie, wiemy jak jest, wszyscy wiemy jak jest, ale generalnie nic bez jakiejś tam biurokracji w tym czasie, znaczy w tym czasie, jakim żyjemy, się nie może obejść, więc jak na razie to my płacimy i my tam staramy się o to, żeby wszystko było zgodnie z prawem.
Dokładnie tak. Tak mamy prawo i musimy wszystko ogarnąć, żeby zacząć działać. I to by było już tyle z dzisiejszych pytań. No, mamy nadzieję, że odpowiedzi były wyczerpujące, no i czegoś się dowiedzieliście z tego odcinka. Najważniejsze właśnie pytania to były właśnie odnośnie złomu. Kiedy na pewno pytacie właśnie wielu nas Tak, ruszymy właśnie ponownie ze złomem.
Tak, kiedy ruszymy znowu.
No to będziemy ruszać pewnie jakoś w przyszłym tygodniu, jak się uda jakieś tam kilka zleceń może zebrać. Postaramy się właśnie nagrać jeden złomowy odcinek. Ale jeszcze nie obiecujemy, bo nie wiemy po prostu, jak to teraz będzie wyglądało. Najwięcej zleceń, jak widzieliście do tej pory, to mieliśmy z pralek, jakieś tam kuchenki, wszystkie głównie elektrośmieci, których nie mogliśmy odbierać.
Elektro, dokładnie.
No a teraz jak będzie samym złomem, tego nie wiemy, wszystko wyjdzie. No ale ten czas, który właśnie poświęcaliśmy wcześniej na rozbiórkę oraz odbiór tych elektrośmieci, będziemy teraz przeznaczać na po prostu reklamę oraz zbieranie zleceń na sam złom, który właśnie możemy odbierać. No i co, jeśli film Wam się podobał, zapraszamy do łapkowania, komentowania oraz subskrypcji. Zapraszamy też do opisu, tam macie linki nasze do grup, do stron i do Facebooka. I to by było na tyle. Dziękujemy za oglądanie i trzymajcie się. Do następnego. Cześć!
Cześć!
<laughs>
Hehe.